Cześć, jestem Dawid, KMH Camp i dzisiaj zapraszam Was na instrukcję obsługi Forda Nuggeta. Ford Nugget stojący za moimi plecami jest z 2025 roku z silnikiem o pojemności 2 litrów i mocy 170 koni wraz z 8-stopniową automatyczną skrzynią biegów. Pojazd ten jest pięcioosobowy do jazdy i czteroosobowy do spania, a teraz pokażę Wam, jak się śpi w Fordzie Nuggecie. Zaczniemy od rozłożenia dolnego łóżka. Żeby to zrobić, należy chwycić za tą dolną dźwignię, przesunąć tylnią ławkę na maksa do przodu. Tylny materac, pod którym znajduje się metalowa belka, wkładamy ją w wyznaczone miejsce. Następnie przednie fotele należy obrócić do środka kabiny. Tutaj mamy taki uchwyt, którym obracamy przedni fotel. Cofamy go na maksa do tyłu. To samo robimy z fotelem kierowcy. Chwytamy za dźwigienkę pod fotelem kierowcy. Obracamy. Należy podparcie pleców przybliżyć do przodu. Obracamy i cofamy na maksa tyle, ile jesteśmy w stanie zrobić. Następnie przechodzimy do chwycenia za wajchę pod tylnią ławką. Podciągamy do materaca i materac nam się rozkłada w całości w łóżko. Tutaj znajdują się nasze nogi, tutaj znajdują się nasze głowy. Żeby podnieść górne łóżko, należy zwolnić tą metalową blaszkę do góry. Odgina nam się i wypychamy łóżko do góry i się nam na siłownikach podnosi. Kolejnym etapem będzie zwolnienie tych dwóch blokad materaca łóżkowego. Zwalniamy, kładziemy i łóżko mamy rozłożone. Łóżko pomieści spokojnie dwie osoby dorosłe. Aby komfortowo wejść na górne łóżko, tuż za tymi drzwiczkami mamy schowaną drabinkę, którą wyciągamy i w miejscu do tego przeznaczonym tą drabinkę umiejscowujemy. Teraz pokażę Wam strefę kuchenną w Fordzie Nuggecie. Tuż pod blatem znajduje się szuflada na najpotrzebniejsze rzeczy, na przykład sztućce z blokadą. Tuż pod nią znajduje się lodówka o pojemności 33 litrów, której mocą sterujemy z panela sterowania. Wewnątrz znajdziemy zlew wraz z kranem, a tuż obok znajduje się dwupalnikowa kuchenka gazowa wraz z iskrownikiem oraz najpotrzebniejsza rzecz, czyli dwa gniazdka 230 V oraz dwa gniazdka typu C.
Tutaj znajdziemy wlew czystej wody. Zbiornik ma pojemność 33 litrów. Zaraz obok znajdziemy gniazdko ładowania kampera 230. W tylnej części pojazdu znajdziemy również <clears throat> zewnętrzny prysznic. To, co jest ciekawostką, w tym modelu znajdziemy boiler, który podgrzewa nam wodę, przez co mamy ciepłą wodę w zlewie, jak i w zewnętrznym prysznicu. I tutaj mamy również jego regulację. Ciepła, zimna. Zbiornik szarej wody ma pojemność 10 litrów i znajduje się pod tą szafeczką. I tam mamy pokrętło, które jest odpowiedzialne za spust wody, jak i jego zatrzymanie. Na wyposażeniu w standardzie w Fordzie Nuggecie znajdziemy słuchawkę zewnętrznego prysznica i teraz pokażę Wam, jak ją zamontować. Chwytamy za koniec węża, na szybko złączkę zakładamy słuchawkę, a jeszcze dodatkowo w standardzie otrzymujemy uchwyt do słuchawki, który możemy zamocować na przykład do części karoserii pojazdu i słuchawkę możemy sobie odłożyć w bezpieczne miejsce. W tylnej klapie bagażnika znajdziemy krzesełka kempingowe, które są schowane. Aby je wyciągnąć, rozsuwamy suwak, ściągamy zabezpieczenie i wyciągamy krzesełko. W tylnych lewych drzwiach znajdziemy stolik do strefy dziennej, który możemy rozłożyć. Zwalniamy ten guzik, wyciągamy blat. Tuż pod nim wyciągamy nóżkę, którą wkładamy w wyznaczone do tego miejsce. Wkręcamy. Na to zakładamy blat. Od dołu zakręcamy i blat możemy sobie obracać w dowolnej pozycji do naszych potrzeb. W prawych tylnych drzwiach znajdziemy stolik kempingowy, którego użyjemy na zewnątrz. Żeby go wyciągnąć, zwalniamy guzik, chwytamy go, wychodzimy na zewnątrz, rozkładamy po kolei każdą z nóżek. Nóżki się blokują i stolik na zewnątrz mamy gotowy. W tylnej części pojazdu znajdziemy 7-calowy ekran, na którym znajdziemy takie informacje jak ogrzewanie, wentylacja, stan uzupełnienia zbiorników szarej, jak i czystej wody, stan naładowania akumulatora zabudowy, możliwość włączania, wyłączania oświetlenia, jak i również możliwość sterowania lodówką oraz możliwością wyboru kolorów we wnętrzu.
Fajną dodatkową rzeczą jest poziomowanie kampera. Najnowszy Ford Nugget wyposażony jest w najnowocześniejsze systemy jazdy. Mamy tutaj aktywny tempomat wraz z utrzymaniem pasa ruchu, awaryjnym asystentem hamowania, mamy wirtualne zegary. Tuż obok 13-calowy ekran z kamerą cofania, z podgrzewaną kierownicą, Apple CarPlay, Android Auto, ogrzewane przednie fotele, podgrzewana przednia szyba i to wszystko w Fordzie Nuggecie jest standardem. W tym filmie pokazałem Wam wszystkie możliwe funkcje Forda Nuggeta. Jeśli Wam się podobało i materiał był przydatny, zostawcie łapkę w górę. Dzięki za uwagę, cześć.